Witam Cię serdecznie. Z okazji pełni truskawkowego księżyca przygotowałam dla Ciebie wyjątkową, jak na ten czas, medytację. Możesz przygotować się do tej medytacji, trzymając kwarc truskawkowy, a jeśli nie masz kamienia, wyobraź sobie, że go masz, że go trzymasz w dłoniach, a jego różowo-czerwony blask to Twoja tarcza, która daje Ci ochronę. Zatem zamknij oczy, oddychaj głęboko i poczuj, jak truskawkowo-pomarańczowe światło księżyca otula Twoją aurę. Weź głęboki wdech i wydech. Oddychaj swobodnie. A teraz wyobraź sobie, że stoisz na szerokiej polanie, na niewysokim wzgórzu. Powoli zapada zmrok, a nad tobą pojawia się ogromna truskawkowo-różowa tarcza księżyca. Jej światło jest ciepłe i miękkie, jak płaszcz ochronny. Poczuj jego moc. To światło rozpuszcza wszystko, co cię blokuje. Rozpuszcza stare rany, trudne wspomnienia, lęki, jak śnieg pod promieniami słońca. Być może widzisz symbol przeszłości, który trzyma cię w tym miejscu. Być może jest to związek, być może obowiązek lub stare przekonanie. Oddaj go światłu księżyca. Ono wie, co z nim zrobić. W tle słyszysz szum wiatru. To szum ognia strzelca, który szepcze: idź dalej, nowe czeka. Powtarzaj w myślach: rozpuszczam, uwalniam, jestem wolna, jestem wolny. Weź głęboki wdech i teraz powoli przeniesiesz się na soczyste, zielone pole truskawek.
Słońce, które jest w Bliźniętach, muska Twoją twarz, a ciepły wiatr pieści ramiona. Zapach dojrzałych truskawek wypełnia powietrze. Czujesz ten zapach, czujesz to ciepło, czujesz ten wiatr. Tuż przed tobą zauważasz dziesięć lśniących truskawek, które pięknie błyszczą na krzakach tuż u twoich stóp. Każda truskawka ma kształt perfekcyjnego serca i kolor żywej miłości. Gdy zjadasz kolejne owoce, ich słodycz wypełnia twoje serce, aż zaczyna ono promieniować różowym światłem. Zjadaj je po kolei, jedna po jednej, mówiąc: oddalam strach przed zmianą. Druga. Uwalniam smutki przeszłości. Trzy. Zostawiam to, co mnie przeciąża. Czujesz ich smak. Czujesz, że są soczyste i przyjemne. Cztery. Odpuszczam stare role, które mi nie służą. Pięć. Czuję lekkość w ciele i duszy. Sześć. Otwieram się na nowe możliwości. Siedem. Jestem bezpieczna. Jestem bezpieczny w tym nowym, nieznanym świecie. Osiem. Mój wewnętrzny strzelec mnie prowadzi. Dziewięć. Pełnia mnie wspiera. Dziesięć. Jestem gotowa. Jestem gotowy na nowe życie. Z każdą truskawką twoje serce staje się lżejsze. W dłoniach czujesz pulsującą energię różowego kwarcu. Czujesz, jak z każdym kęsem truskawek głos twojego serca staje się głośniejszy niż szum lęków. Twój umysł może protestować, bo to normalne. Ego krzyczy: zostań tu, tu jest bezpiecznie, ale ty delikatnie kierujesz uwagę do miejsca pod dłonią, tam, gdzie bije twoja prawda.
Powtarzaj. Mój umysł chroni mnie, ale to serce wie, dokąd mam iść. Wybieram miłość, a nie strach. Dziesiąta truskawka rozpłynęła się jak nektar. To znak, że twoje serce jest teraz kompasem. Nawet jeśli nowa droga jest nieznana, masz w sobie światło, by nią iść. Weź głęboki wdech, poczuj jeszcze smak truskawek. Głęboki wydech. A teraz stań znów na polanie. Truskawkowy księżyc i słońce w bliźniętach łączą się nad tobą w złocisto-różową kulę światła. Połóż dłoń na klatce piersiowej, przyłóż ją do serca i powiedz: przyjmuję mądrość tej pełni. Moja przeszłość jest zamknięta. Krok po kroku z odwagą strzelca tworzę nową drogę. Kwarc truskawkowy chroni mój krok. Jestem wolna, jestem wolny. A teraz weź trzy głębokie oddechy. Poczuj ciepło w twoim ciele. Poczuj jeszcze smak i zapach truskawek. I za każdym razem, kiedy w przyszłości będziesz kosztować truskawek, przypomnij sobie energię tej medytacji i tą odwagę strzelca, która tworzy nową drogę. I wolna, wolny, swobodnie kroczysz ku przyszłości. Jeśli możesz, zapal w najbliższym dniu bądź w najbliższych dniach świecę w kolorze truskawkowym lub pomarańczowym, by utrwalić energię truskawkowego księżyca. Weź głęboki wdech, wydech. Powoli otwórz oczy i zapamiętaj to uczucie. Twoje serce jest teraz najważniejszym przewodnikiem. A kwarc truskawkowy przypomni, że miłość to najbezpieczniejsza droga. Dziękuję, Jagoda.